Parker pierwszy wjechał skuterem śnieżnym do wody.
Oh, Carl's don't sound good.
Kiepski dźwięk. Karl tonie.
It's a big party time for everybody.
Bawimy się.
All these miners, you know, they're putting in a lot of hard hours.
Wszyscy ciężko pracowali.
So it's turned into a kind of a contagious day off.
Dziś mamy wolne. Szybko stracone tysiąc pięćset dolców. Dzięki. Zdrowie. Idąc za radą dziadka, Parker docenił załogę od razu, uzyskując efekt.
I'm honestly blown away.
Jestem zachwycony.
Like, it's night and day.
Gdy Parker się bawi, wszyscy się bawią.
If he's having fun, quite honestly, everybody's having fun. You know, it's all about his attitude.
Wszystko zależy od jego nastroju.
His attitude carries his place. So a night like tonight is, is great for everybody.
To wspaniały wieczór.